W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Mysłowic. Przede mną park Promenada. Tutaj mamy wejście do parku, a tutaj taką piękną ścieżkę dla pieszych i dla rowerzystów, którą możemy dojechać do Trójkąta Trzech Cesarzy. A tutaj mamy słynną przewiązkę na ulicy Powstańców. Ruch emigracyjny w Mysłowicach trwał od lat 60. XIX wieku do wybuchu I wojny światowej. Emigranci pochodzili z terenów Europy Środkowo-Wschodniej oraz Południowej, z terenów Galicji oraz Królestwa Polskiego. W 1894 roku w Mysłowicach powstała stacja emigracyjna, którą prowadził do 1914 roku Max Weichmann. W tym czasie z Mysłowic odprawiono około 1 400 000 ewidencjonowanych emigrantów. Około 1910 roku wybudowano nowe budynki stacji emigracyjnej, a wraz z nimi nad ulicą zadaszone murowane przejście, zwane przewiązką, ułatwiające odprawę emigrantów pomiędzy budynkiem agentury a dworcem kolejowym. No i tutaj właśnie widzimy tą przewiązkę. Akurat za mną jest linia kolejowa i no dość głośno ten pociąg jedzie i hałasuje mi, ale nie szkodzi. Wejdźmy tam, zobaczmy w takim razie, jak to wygląda tutaj.
I tu już mamy linię kolejową, no i dworzec kolejowy w Mysłowicach. Jakie ładne są te budynki tutaj. No i ta przewiązka od tej strony. Tu mamy również zieloną ścieżkę rowerową i tablice poświęcone 23. Batalionowi Saperów z Mysłowic. A ja idę już w kierunku tutaj wejścia na dworzec kolejowy. Tu po prawej stronie mamy również pomnik poświęcony pamięci żołnierzy właśnie 23 Batalionu Saperów. I muszę wam powiedzieć, bo w zasadzie to jest cel mojego dzisiejszego spaceru. Chciałem wam pokazać i powiedzieć, że od kilkunastu dni, bo bodajże od 15 grudnia do Mysłowic wrócił ruch tramwajowy. Także już można tutaj przyjechać tramwajem ze Sosnowca.
Główna ulica tutaj w Mysłowicach już jest oddana do ruchu. Jest już peron tutaj tramwajowy, a po lewej stronie mamy dworzec kolejowy. No i linia tramwajowa numer 26. Ci piękne słoneczko. Bardzo ładnie się ta wyremontowana ulica prezentuje. Tu jeszcze przejdę na tą stronę i tutaj wam pokażę taką ciekawą willę. Mysłowice, ulica Powstańców, willa. Znajdująca się naprzeciw budynku dworca neorenesansowa willa wybudowana została około 1870 roku przez przemysłowca Antona Klausa. W 1900 roku należała do Ignacego Danzingera, właściciel kopalni Mysłowice. Później do Maxa Weichmana, właściciela agentury emigracyjnej. Od 1922 roku była zamieszkana przez rodzinę Kuderów, do której należeli m.in. Stanisław, Jan oraz Brunon Kuderowie. Ostatnią zamieszkałą przedstawicielką rodu Kuderów była Maria Kuderowa 1924-1988. I tak się prezentuje ta willa. A tutaj mamy gmach Poczty Polskiej.
Po drugiej stronie budynek, a tutaj na tej bocznej ścianie napisany dworzec kolejowy i taki ładny skwerek dla dzieci. No to muszę wam powiedzieć, że teraz jest robota przy tych pięknych kamienicach. Trzeba by je teraz nieco wyremontować, aby ściągnąć tutaj turystów do zwiedzania pięknego centrum Mysłowic. No tutaj mamy budynek kościoła ewangelickiego. Można tylko z zewnątrz popatrzeć. Tutaj mam jakieś informacje odnośnie parafii i mszy. Po lewej stronie budynek takiej starej hali został zaadoptowany przez Biedronkę. I po prawej stronie mamy Urząd Miasta. A tu po lewej stronie jest taka wagonownia wachlarzowa. No i doszedłem do budynku przy ulicy Powstańców 1, a to jest Rada Miasta Mysłowice i Urząd Miasta w Mysłowicach. No i tu jeszcze wam pokażę taki piękny napis I love Mysłowice.
Jestem aktualnie na Placu Wolności. Wieczorem ten napis jest pięknie podświetlony. Teraz będę szedł pod słońce, to może nie być dużo widać, no ale też ładnie wam pokażę od tej strony teraz. Tu chyba w tym kierunku tramwaje jeszcze nie jeżdżą, bo widzę, że na tym przystanku nie ma żadnego opisu. Także chyba tylko na razie ten tramwaj numer 26, który wam przed chwilą pokazywałem, dojeżdża tam do dworca i on jedzie z Sosnowca. Także mogę sobie tutaj wyjść na to torowisko, bo jestem pewny, że żaden tramwaj mnie nie przejedzie.
Umawiamy się na pół do czwartą.
No i tutaj ten tramwaj robi pętlę. No i tu już wraca potem w kierunku Sosnowca.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.